Siemanko! Z tej strony mister Diego!
I z tej strony mister Glut.
Jak widzicie, gramy w Battlefield Heroes. Więc tak, e, u góry mamy ile pozostało nam żyć. Musimy, no, jak zwykle strzelać, strzelać i jeszcze raz strzelać. Kuba chyba nie ma, chyba jesteś łysy znowu.
O, w mordę. To jest tylko bug. Mam na sobie hełm.
No tak, specjalnie, bo jest łysy.
Tak.
No kurde, zabiję kogoś, a mi nie wyświetliło.
I chyba nie ma garbusów Hitlera dzisiaj. Szkoda.
Pewnie już wszystkie pozabierali. Kurde, jakiś gościu mnie próbuje namierzyć.
Szkoda. Ja zabiłem tego snajpera i mi zostało sześć H P.
Ja to strzelam do góry. O, o.
Garbus Hitlera! Siadaj!
Czekaj, ja tu flagę opanowałem.
Pożyczyłem sobie, pożyczyłem sobie od nich.
Dobra, gdzie jesteś? O, jesteś! Czekaj na mnie! Ej, stój! Prywatę!
Czekaj, wymieńmy się, bo muszę zgenerować życie.
Okej. Dawaj speeda, Kuba! Gdzie idziemy tak w ogóle?
Speeda? Czekaj, jeszcze nie. Zgeneruję życie.
Kurde, ta bryka jak normalnie w Need for Speedzie.
Speed? To jest speeda?
Nie, jeszcze nie. Ta bryka to normalnie jest jak w Need for Speedzie, uważaj za nami!
On mi całe H P zabrał!
<laughs> Zaraz zginę! Pomóż!
<laughs> Ładny!
Zginąłem!
Zostało mu kapeczkę życia.
Mi też.
Musimy iść po garbus Hitlera.
Mogłeś ruszyć speeda.
Co?
Mogliśmy wziąć speeda. Dobra, chodźmy pozabijać kogoś. Ja mam swoją nową broń. O, masz czapeczkę. Masz czapeczkę! Ktoś tu jeździ nim.
No oni, yy, trzeba garbusa pożyczyć.
Ale ta broń jest ekstra!
Widzę. Shotgun jest najlepszą do naszych. Tylko z bliska.
O! Łysy ninja ukryty! Nie, ten ma zasięg średni. Au, au! O nie!
Ło! Bomba.
No, ja zginąłem, a ty?
Też.
E, kana mamy nowe tło na kanale, wykonane całkowicie przeze mnie. Chociaż Wojo mi pomagał.
Tak. Trochę.
Dzisiaj z Wojem musieliśmy kombinować, jak mu uruchomić mafię, bo mu nie działała. Mafia dwójka. Miał problemy. A teraz ci działa?
Jest! Garbus Hitlera! Niewidzialny koleś jest nim. Dobra, zabiłem. <laughs> Siadaj do garbusa.
Nie mogę! Nie da się!
<laughs>
Nie da się!
Zabijam Koleś.
Nie da się wejść!
Tam jest koleś!
Au! Ej, za nami jest kolo!
Tam koleś jest!
Kurde, musiałem... Zno... Ja nie mam butów! <laughs> Ja nie mam butów, ja mam w gołych nogach.
<laughs>
Bo ja miałem takie specjalne buty wczoraj wylosowałem, takie fajne. I zapomniałem i je założyłem i je już straciłem i teraz ten.
Nie miałem.
Jest ten, <laughs> na ten. Nie no, pech.
Dobra, idę do garbusa.
Mam shotguna, ja mam shotguna i mnie zabił ktoś z nożem. Mam shotguna, mam shotguna.
Nie chcę wejść do tego garbusa.
Co?
Zaraz... Roz...
Kurde, ej no ja, ja, ten shotgun jest świetny. Ten shotgun jest prze, świetny jest, doskonały.
Ja muszę rozwalić. Rozwaliłem garbusa.
Ja biorę tego shotguna na zawsze. Ja chcę go mieć na zawsze.
No to sobie jego kup.
Ale nie mogę na zawsze jeszcze. Au, au, jestem pod ostrzałem, gdzie, jak to hy?
Ale jak on się nazywa?
Nie wiem, to jest jakiś tam shotgun, on jest świetny. Masz tego garbusa czy nie?
A, zmusiłem go.
Tak, dzisiaj odcinek o nazwie Garbus Hitlera.
Tak.
O, mam garbusa hitlerowskiego.
No to kurde, dawaj mi tego garbusa.
<laughs> Chcesz? Jadę do ciebie.
Ja, ja biję kolesia shotgunie.
Ale ja mam lepsze... Ej, bo ja tu nie wjadę! Kuba! Bo mnie niszczą, a ja tu nie wjadę do ciebie.
Ja zginąłem, bo mnie zabił
Trudno, ja wysiadam z tego czegoś.
tego gówna psiego.
Rozwalę go. O nie, z nożem mnie zaszedł i mi ukradł teraz garbusa.
O, koleś.
Mogłem go rozwalić. To wszystko przez ciebie.
Po co nam garbusy? My mamy garbusy amerykańskie.
O kurde, mam tu jakiegoś gostka porządnego. Ma dwudziesty czwarty poziom. I jest nie do zniszczenia.
No.
Zabiłem go!
Ja go, te, ja go waliłem całym magazynkiem.
Ja, ja go zabiłem, ja mam, zabiłeś. Dobra, więc dzisiaj odcinek dwadzieścia pięć minut. Wow, ej, ktoś tu beczkę mi rzucał. Ej, otruł mnie ktoś.
A, to, to koleś jest z tyłu! Zabójca! A ja snajper.
Eee! Zabiliśmy go!
Ja dostałem asystę.
Herbatka przygotowana.
Mm, więc tak, do Minecrafta. Minecraft, nie wiem, czy się dzisiaj pojawi, prawdopodobnie jutro się pojawi Minecraft na modach. I dzisiaj jeszcze będzie Escape i możliwe, że Battlefield Heroes, ten co teraz nagrywamy. Escape już właściwie się wrzuca, ale jest, robię, robiłem go tak, no, no takim dobrym tym. No, najlepiej jak potrafiłem go zrobiłem i strasznie długo. Przy renderowaniu nie mogłem nic zrobić.
Lądowanie na Księżycu!
Wow!
Jest! To, to są ode mnie mapy.
Lądowanie na Księżycu, będziemy na Księżycu.
To jest ode mnie są mapy odblokowane, ode mnie.
Dobra, dobra.
Bo nie da się tak zwyczajnie.
Nie musi się chwalić.
Lubię, lubię.
O, lubisz się chwalić?
No trochę.
To ja ci zaraz się pochwalę. Swoim X P-kiem, na którym nie wiem, wszystko nie działa. I możemy, mamy nie mamy grawitacji. <laughs>
Nie mamy?
No czasami też, patrzcie, jak można wysoko skakać.
Fajne, co nie? Mówiłem, że fajna gra. Znaczy w kosmosie jest. Fajnie.
Ty, dla mnie się jakiś radar pokazał znowu.
Ej, to jest czołg! To jest czołg jakiś!
Czołg! Też chcę do niego!
Nie można! Do tego nie można. Tego nie można.
A to, to nie jest czołg, to jest maszyna, kurde, jakaś.
Ale tu ma lufę.
Ale fajne miejsce do kampienia.
Ale to fajnie, to można strzelać. Ja lubię tą mapę, a ty?
O, zabiłeś mi go. Au, au!
Pierwsze uderzenie. A mamy im przejąć flagę.
No wiem, wiem. Tylko będzie problem.
Ale to fajnie można się... Ej, ja chcę rzucić tego granata beczkowego.
Jest tak daleko?
No.
No właśnie, bo daleko, a ja nie, ja mam becz, a mam beczkę.
Ja tam, ja sobie dam rakietę. <laughs>
No chodźmy do przodu, chodź do przodu!
Ale fajna mapa. To jest więcej tych map.
Ja i tam grana, a nie, do dziury trafiłem. Wow!
Dobra, biję tego.
Au! Do tych czołgów się nie da wchodzić.
Nie da się pewnie.
Ej, nóż! Aaaa!
To jest więcej map.
Zabił mnie ten z nożem.
Te noże są najgorsze.
No, no to najtrudniejsze, no. No fajnie, nie mamy grawitacji. Uhu! Ktoś ma flagę?
Ale to jest, ale fajne, że takie coś.
My jesteśmy czerwoni czy niebiescy?
Co?
My jesteśmy czerwoni czy niebiescy?
My jesteśmy niebiescy.
To ktoś ma naszą flagę.
Nie, nasza flaga jest w bazie.
To, to my mamy ich flagę?
No, czerwoną. Mam ich.
A, no tak.
Tu są jeszcze więcej map jest w Księżycu.
A, otruł mnie znowu ktoś! Tu będzie ten niewidzialny.
Widzę kolesia na siódmym poziomie. Ale mi palnął.
Nie otruł ktoś.
Mnie też. Trochę bije. Jest koleś, widzę. Są kolesie. A masz tam z beczki! I granaty, kurde. Tylko żołnierze mogą rzucać granaty i snajperzy.
Nie! Zabili mnie! Już byłem przy samej bazie. Z flagą.
Dobra, ja idę po flagę.
Dobra, to ją bierz. Zaniesiemy ją. Uda się. Wygramy to. Masz flagę?
Tak. Trzeba mieć...
Dziura!
Trzeba mieć taki trzy flagi.
Ej, tutaj... Ale to jest fajne, bo tu nie trzeba spadochronów. To jest fajne, nie trzeba spadochronów.
Co?
Tu nie, tu nie trzeba spadochronów.
Nie ma, bo tutaj...
Bo jest grawitacja, bo nie ma grawitacji.
Dobra, jest, idę po flagę.
Ale jestem asystentem flagi.
Dostałem, dostałem dwa waypointsy.
No ja też dostałem trochę po... po...
Private mi się... Y, jestem szeregowcem na razie. Private. A ty jesteś rekrutem. Do, od dziesiątego dopiero masz rangę.
No zauważyłem.
O,
Dobra, lecimy po ich flagę jeszcze raz, co nie?
to jeszcze jedna, y, jedna, jeszcze jedna flaga, a i wiesz, i wygramy to rundę.
Ej, ich jest dalej teraz. O, ja cię... Nie! Jestem pod ostrzałem!
Żyjesz tam?
<laughs> Żyję na tą powietrzu!
<laughs>
Kuba, jak coś, to ty doniesiesz flagę do końca. Po raz kolejny. Bo mnie zdążą chyba zabić. Chyba. Ugh, utknąłem w kamieniach. Nie! Dobra, wyszedłem.
Osłaniam cię moim ciałkiem.
To mnie chroń, żeby mnie nie zabił!
Posłuchasz! Czekaj, ja cię osłaniam.
Mam trzy życia tylko.
Leć!
Mam tarczę!
Spadłem! O!
Tarczę! Jest, zaniosłem!
Jest zwycięstwo!
Jest!
Ile minut nagrywam?
Mamy nowe tło na kanale, yy, także będziemy mieli... No, Kuba Mafię, jeśli mu się uda naprawić, a inny to co, Kuba?
Co?
A jak ci się nie uda naprawić mafii, to co będziesz dawał?
Um, mogę też dawać Battlefronta, jak będziecie chcieli, ale Mateusz.
Nie, Battlefront nie. Ty masz może e, Battlefielda dwa, e, Company dwójkę, tak?
Mam, mam, mam.
Chodzi ci?
No. To sobie muszę zainstalować.
A na pewno ci chodzi.
Tak.
To albo będzie Mafia, albo Battlefield Company dwa.
Tylko że czasami się z nią błędy robią, już, wiecie.
Ale nie dziwi, no, ale to tak z każdą grą. No, są błędy. Chociaż tylko na twoim komputerze, ale są błędy z każdą grą.
E, nie, bo nie chcę, save'y się nie zapisują.
Aha.
E, jakieś błędy są. Czasami się zapiszą, a czasami nie. Tak.
Dobra, ja tam idę. Wygramy to nie ma bata, że przegraliśmy. Mamy super mega spluwką. Szkoda, że ta, że shotgun ma tak mało amunicji. Kurde, już muszę przeładować.
Ile ma?
A, ma tylko dziesięć. To jest głupie.
Tak jak każda.
Co?
Każda też tak ma.
No wiem, ale no te maszynówki są fajne, bo tak długo strzelają, ale shotgun szybko zabije, zabija. On ma średni zasięg i średnią tą, y, celność, tak? Celność czy siłę jakoś tak.
A nożem mnie traćgał.
O, nie chcę spaść. Szkoda, że nie można wsiadać do y, samochodów.
Do czołgów takich jakby. Bo mają, wiesz.
No, do czołgów, no. O, ktoś ma flagę. Niewidzialny jest. I śmiga jak nie wiem co.
Bo jest snajper.
Zabiłem kogoś w powietrzu! Au, i teraz ten ktoś się chce na mnie odwdzięczyć.
Znaczy flagę mają.
O ja cię, nie!
Dziewiąty robot ma. Robot ma.
O kurde. <laughs> Nie, nie tak łatwo.
Będzie, będzie.
No nie będzie aż tak łatwo. Gorzej jak to jest ninja, jak to jest ten, yy, snajper. Snajperowy, yy, snajperowy robot.
Ale on bardzo szybko biega.
Masz go? Gdzie jest?
Tu, tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Ale nie mogę wyskoczyć! Grawitacja mi nie pozwala!
Skacz, bo on do ciebie idzie.
A, nie mogę <laughs> wyskoczyć!
Nie, nie.
Kurde!
Musi paść.
A nie, to jakiś inny ciochnął!
Nie. Za mało H P ta broń mu zadaje. Snajper to by go zabił. A, biję go. Zabiłem go, jest. Ale zginę.
Teraz y, rób ten, no, z flagą to. A nasza flaga jest w bazie!
No on jest Powiem ci, że lep- snajperzy są dobrzy. Oni szybko biegają.
No tak, ale tak to nie są tacy fajni. Ja nie, ja niby nie gram, bo to, to ma, on ma tylko nożyk. A bronie mają do kitu.
No umarł naszą flagę.
Kurde, kto tym razem? O kurde, on wali jakimś mistycznym laserkiem, kurde.
Ej, ale ten koleś jest niewidzialny.
Ten robot wali jakimś laserkiem takim tym.
Ej, ten, y, nam ukradli flagę jakiś niewidzialny i zaraz, wiesz.
My mamy jeden zero, czy oni mają jeden zero?
Oni i zaraz będą mieli drugą, bo koleś doszedł do ich flagi.
Jest! Opuścili flagę.
Dobra, uda się, uda się, nie ma bata, że przegraliśmy.
Przegramy.
Nie przegramy, gruby jesteś!
Mam naszą flagę! Ją niosę.
A ja mam nasze życie! Ura, no i co? O, zabiłem kogoś. Au, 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 au.
Zabij tego z naszą flagą.
A, nóż, nóż, nóż!
No.
Tylko nie to, no głupi nóż. Ja nie cierpię noży.
Jest! Zabezpieczyliśmy, bo kolej...
Oni są słabi, tylko mają te fajne nożyki.
Te nożyki są dobre.
A mają ile oni mają życia? sto?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt, no właśnie, jeszcze gorzej. My mamy najwięcej życia, tak?
Tak, yy, żołnierz ma sto dziesięć, a my mamy sto pięćdziesiąt. Ale koleś mnie zabił płonącymi po...
A ty masz ile, Kuba?
sto pięćdziesiąt.
Czy nie zwiększyło ci się?
Mm, mm, nie wiem, czy <laughs> to będzie śmieszne, jak się w ogóle tu zdrowie nie ulepsza.
O, no, ale to no jak prawdziwy człowiek, no nie ulepsza się. No.
Mm.
Zbliżam się po flagę. O nie, tu jest ten robot z naszą flagą. Ej, nie, to ktoś ukradł im flagę.
Tak, niewidzialny tuziak.
<laughs> Niezły.
Bo on szybko biegają ci snajperzy.
No.
I w ogóle nie muszą mieć tego speeda, co my i biegają tak samo.
Kurde, mnie jakiś gościu namierzył.
Bo my jesteśmy, wiesz, my jesteśmy ciężko opancerzeni.
No.
Oni, oni są lekko.
No dokładnie.
Ej, kto to flagę ukradł?
Eee, do... Co?
Flagę nam to zapierdzielił! Jeszcze upuściliśmy flagę naszą.
A ja tu kogoś, ja próbuję przejąć. Jest, będę miał flagę! <laughs> Mam flagę!
Oni ją... Naszą flagę przejęli. Musi zanieść ją tam, gdzie mamy naszą bazę.
Kurde, ale gdzie? O, już myślałem, że to jest złe. Musimy szybko...
Ej!
Nie da się tu! Nie mamy naszej!
O kurwa mać. Czekaj, czekaj tutaj!
<laughs> Zabiłem go! Gdzie?
Stracimy naszą. To się tak skończy. Ale, ale oni bez swojej też nie mogą.
<laughs>
<laughs> Tylko ty nie możesz zginąć. Nie zgin! Bo oni sobie wsadzą ją. Ej, ej, o, myślałem, że to to było.
O, strzelają do mnie!
Ale kto?
Nie wiem, strzelali do mnie!
Wyjdź do tej beczki, gdzie jest ten czołg. <laughs> Będzie troll.
Pomocy. <laughs>
Spoko, osłaniamy cię.
Okej, mam... A!
Granaty wyrzucają. Moździerza. Patrzę. O, widzę, strzelają tam. Widzę tego kolesia, jak do niego strzelam, to ma naszą flagę. A, a, a. A! Ja dostaję! Ała, dostałem! pięćdziesiąt H P mi zebrał za strzała. Masz...
No musimy przejąć naszą.
Schowaj się! Bo jak tu przyjdzie ten koleś, to pięćdziesiąt H P bierze, to po tobie. Albo ten nóż.
Ja mam sto pięćdziesiąt. Póki co.
No puści flagę! Teraz tylko flagę! Jeszcze nie. Ten wykrzyknik się musi skończyć.
Szybko!
Spoko, bo...
Nie!
Nie! Dobra.
Jest! Jest!
Ale punkt! Nie mamy punktu!
Czemu? Czemu?
Nie mamy punktu, bo ktoś flagę ci zabrał. Z naszych.
Co?
Albo na... A, bo się zresetowało. Teraz ten koleś musi, wiesz...
A.
Ten koleś, Tuziak, musi zająć flagę. Chyba. Co wy tam zabrali flagę? Zapierdzieli na flagę!
<laughs>
Zabić! Zabić znowu!
Gdzie oni są?
Flagę nam ukradli!
No ja widzę, kto ma naszą. Jezu, tu jest ten taki dziwny widmo.
Flagę nam ukradli. Ej, to wygrają!
Dobra, robimy tą bitwę do końca i ten kończymy.
To wygrają!
Raczej. No mają, no mają większe szanse.
Zabiłem, zabiłem go, teraz trzeba tylko flagę zabezpieczyć.
Aaaa! Robocie, zginiesz przez moje ręce!
Hitler! To jest Hitler! Przebrany za Hitlera! A! Zabił mnie Hitler! Przebrany identycznie za...
Ja się biję z tym robotem, próbuję go z- z- zjechać.
Co?
Próbuję tego robota zjechać. Jest! Zabiłem go!
Dobra, nasz ma flagę. Ej, ale naszą też mają! Kurwa! Ej, bo oni mają naszą flagę! Kurde mać!
Ja się poświęcę, Kuba! Aaaa!
Lecimy! Na Europę!
Za Francję!
Ja.
Za francuskiego mistrza!
Tu idzie koleś, tu idzie koleś. Widziałem jego niewidzialny.
Padowanie! Ej, tu fajnie jak wylecisz w górę.
Ja widzę kolesia, bo widziałem, bo jest niewidzialny.
Zniszczy mnie robot! Nie! Musi mi się broń przeładować! Nie! Dawaj shotgun! Jest, dostałem tarczę od kogoś, ale od razu zginąłem. Zginąłem! Ej, robot za tobą!
O kurde, tu gdzieś jest ten niewidzialny.
Leć, zdobądź tego! Tu gościu czeka z flagą!
dwadzieścia sekund.
<laughs> Na ten!
My przegraliśmy. Bo na początku nawaliliśmy.
Teraz po raz drugi gościu czeka z flagą, no nie! A ja jestem koło stopy.
Wróg opuścił naszą flagę.
Nie! Wiecie co?
By był remis.
To by chyba było na tyle. Więc... Yy, nara.
Dobra.
No.
A ty nakręcamy kilka odcinków na raz?
Widzimy się w odcinku
Żeby mieć później wrzucać?